Mamy najdroższy prąd w Europie, a na transformację przemysłu nie ma pieniędzy. Dodatkowo taka transformacja trwa i nie dzieje się z dnia na dzień. Tym samym nasz przemysł z dnia na dzień będzie coraz mniej opłacalny dla firm. Bo zobaczcie, nawet taka elektrownia atomowa, jak wszystko dobrze pójdzie, to zostanie wybudowana dopiero za 10 lat. A przez te 10 lat nikt nie będzie dopłacać do swojego interesu. Był to problem, który był zawsze spychany przez partie polityczne na następców i nikt do niego na poważnie nie podszedł na czas. I teraz będziemy zbierać tego żniwo i to dość poważne. Ja sam osobiście nie wiem, jak państwo polskie z tym sobie poradzi i przed ucieczką inwestorów z Polski. No chyba że system ETS zostałby zatrzymany, w co wątpię, bo kraje bardziej rozwinięte będą na tym korzystać, gdyż inwestorzy będą przenosić swoje fabryki, firmy tam, gdzie ta energia jest po prostu tańsza. A im większy udział zielonych energii, to tak naprawdę ten prąd będzie dla odbiorcy tańszy.